Przyjrzyj się uważnie tym trzem oknom. To nie tylko obrazy, to portale. Każde z nich prowadzi do sekretnego schronienia, miejsca, gdzie twoja dusza może wreszcie medytować i odnaleźć spokój. Zajrzyj głęboko do ogrodu zen, chatki górskiej i oświetlonej jaskini. Które z nich cię wzywa? Które sekretne schronienie wybrałbyś w tym momencie swojego życia? Twój natychmiastowy wybór, ten, który wskazuje ci instynkt, zanim zainterweniuje racjonalny umysł, nie jest przypadkowy. To potężny symbol. W 109 terminologii Junga ten wybór to bezpośredni przekaz z twojej podświadomości, ujawniający dokładnie to, czego twoja psychika pragnie znaleźć i co ważniejsze, czego desperacko próbuje uniknąć. Możesz myśleć, że wybierasz miejsce, ale tak naprawdę wskazujesz na swój stan wewnętrzny. Czy szukasz porządku, czy szukasz autentyczności, a może tajemnicy? Przez następne kilka minut proszę cię, abyś pamiętał o swoim wyborze. Weź głęboki oddech. Nie będziemy tylko ślizgać się po powierzchni. Zagłębimy się w psychologiczną głębię tego, co oznacza twój wybór. Ujawnię ukrytą potrzebę, której pragnie twoja dusza, archetyp, który jest teraz w tobie aktywny, światło, które już posiadasz oraz konkretny cień, który ten wybór odsłania. Przygotuj się, bo to, co odkryjesz, może potwierdzić twoje najgłębsze uczucia lub zaszokować cię prawdą, której unikałeś. Przygotowując się do tego nurkowania, zastanów się, a jeśli czujesz, że ta eksploracja jest dokładnie tym, czego twoja dusza teraz potrzebuje, przygotowałem coś jeszcze głębszego. Kompletny zestaw Podróż Cienia to praktyczny przewodnik krok po kroku, który pomoże ci nie tylko zrozumieć, ale i zintegrować twoją ukrytą moc w zaledwie 7 dni. To nie tylko teoria, to praktyka. Zawiera e-booka Dziennik Cienia z 7-dniową metodą, kompletny audiobook do słuchania w dowolnym miejscu, mapę 12 archetypów, która pomoże ci zidentyfikować twoje dominujące mocne strony oraz medytację z przewodnikiem w formacie MP3, która zapewni ci bezpieczne spotkanie z twoją wewnętrzną mocą. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwą transformację, aby przestać sabotować siebie i w końcu uwolnić swój pełny potencjał, link do specjalnej oferty startowej czeka na ciebie w pierwszym przypiętym komentarzu poniżej. Nie pozwól, aby ta jasność cię ominęła.
Teraz dokonaj wyboru. Rozpocznijmy analizę. Jeśli twoim wybranym schronieniem był ogród zen, nie wybrałeś tylko miejsca. Wybrałeś stan umysłu. Twoja dusza tęskni za porządkiem, jasnością, ciszą i kontrolą. Psychologicznie ten wybór ujawnia umysł, który jest obecnie przytłoczony. Możesz żyć pośród chaosu, czy to zewnętrznego, wymagającej pracy, skomplikowanych relacji, hałaśliwego świata, czy, co bardziej prawdopodobne, wewnętrznego. Twój umysł jest pełen sprzecznych myśli, lęków, list rzeczy do zrobienia i nieustannego mentalnego hałasu. Twój wybór tego pieczołowicie zaaranżowanego ogrodu z ułożonymi kamieniami, piaskiem zgrabionym w idealne wzory i symetryczną architekturą jest wołaniem o spokój. Ale nie byle jaki spokój. To spokój, który pochodzi ze struktury, dyscypliny i eliminacji tego, co zbędne. Wierzysz, że jeśli po prostu uporządkujesz swój umysł tak, jak zaaranżowany jest ten ogród, odnajdziesz spokój. Jesteś kimś, kto ceni logikę, rozsądek i planowanie. Pomysł medytacji w tym miejscu przemawia do ciebie, ponieważ jest to medytacja kontrolowana. Nie chodzi o utratę siebie, ale o odnalezienie siebie poprzez dyscyplinę. Dominujący archetyp w tobie to połączenie mędrca i mistrza. Mędrzec poszukuje prawdy, jasności i zrozumienia. Wierzy, że wiedza i logika mogą rozwiązać każdy problem. Mistrz z kolei poszukuje samokontroli, dyscypliny i doskonałości formy. Jesteś w podróży, by opanować swój umysł, stać się panem swojego wewnętrznego wszechświata. Twoim światłem, twoją niezaprzeczalną mocą jest twoja zdolność koncentracji. Kiedy decydujesz się coś zorganizować, jesteś niepowstrzymany. Masz jasność myśli, która potrafi przeciąć zamieszanie niczym ostrze. Potrafisz tworzyć systemy, dostrzegać wzorce tam, gdzie inni widzą chaos i budować życie oparte na stabilności i racjonalności. Ludzie prawdopodobnie przychodzą do ciebie po logiczną radę i jasny plan działania, a ty rzadko ich zawodzisz. Jesteś skałą, strukturą, filarem zdrowego rozsądku pośród burzy. Jednak każdy archetyp ma swój cień, a cień mędrca i mistrza jest głęboki i podstępny. Twoje dążenie do idealnego porządku skrywa głęboko zakorzeniony lęk przed chaosem. Twój cień to sztywność. To perfekcjonizm, który cię paraliżuje. To potrzeba kontrolowania wszystkiego i wszystkich wokół, ponieważ skrycie boisz się, że jeśli puścisz kontrolę choćby na sekundę, wszystko się rozpadnie.
Twój cień to twoja skrajna trudność z chaotycznymi emocjami. Tłumisz gniew, smutek, namiętność i spontaniczność, ponieważ nie pasują one do uporządkowanych wzorów twojego zagrabionego piasku. Żyjesz w swoim umyśle, bezpiecznym i uporządkowanym miejscu, a zaniedbujesz swoje serce, które jest dzikie i nieprzewidywalne. To tłumienie jest źródłem twojego samosabotażu. Sabotujesz siebie, odkładając sprawy na później, czekając na idealny moment, który nigdy nie nadchodzi. Sabotujesz siebie w swoich związkach, osądzając innych i siebie za to, że nie jesteś wystarczająco logiczny lub uporządkowany. Twój cień to emocjonalna jałowość ogrodu, który jest piękny dla oka, ale w którym nic dzikiego nie może rosnąć. Rada dla ciebie to paradoks. Aby znaleźć prawdziwy spokój, musisz nauczyć się burzyć swój ogród. Zintegrowanie swojego cienia nie oznacza porzucenia porządku, ale zaproszenie kontrolowanego chaosu. Musisz, metaforycznie rzecz biorąc, zdjąć buty i stanąć na trawie, poczuć ziemię. Twoja podróż polega na zejściu z umysłu do ciała. Praktykuj czynności, które nie mają logicznego celu, takie jak taniec, malowanie bez reguł lub po prostu pozwól sobie poczuć emocje bez próby natychmiastowego jej naprawienia. Twoim wyzwaniem jest zrozumienie, że prawdziwy spokój to nie brak chaosu, ale umiejętność odnalezienia swojego centrum chaosu. Musisz odwiedzić dwa pozostałe schronienia, poznać dziką odporność chaty i zanurzyć się w emocjonalnych wodach jaskini, przenosząc to doświadczenie z powrotem do swojego ogrodu. Zacznij od zadania sobie w dzienniku pytań, jakich emocji unikam dzisiaj i co by się stało, gdybym pozwolił sobie na chwilę niedoskonałości. Twoja sztywność jest twoim więzieniem. Elastyczność emocjonalna jest kluczem do wolności. Dążysz do porządku, ponieważ czujesz się zagubiony w wewnętrznym chaosie emocjonalnym. Twoje uzdrowienie leży w zaakceptowaniu, że emocje nie są problemami do rozwiązania, ale doświadczeniami do przeżycia. Twoje dążenie do kontroli jest w rzeczywistości lękiem przed poddaniem się życiu. Ogród jest bezpieczny, ale nic nowego tam naprawdę nie rozkwitnie bez nasion niesionych przez wiatr chaosu. Pozwól temu wiatrowi powiać. Jeśli twoim drugim wybranym odosobnieniem była chatka w górach, nie wybrałeś jedynie miejsca. Wybrałeś autentyczność. Twoja dusza tęskni za samotnością, odpornością i powrotem do tego, co istotne.
Psychologicznie ten wybór ujawnia głębokie znużenie powierzchownym światem. Czujesz się przytłoczony społecznymi maskami, oczekiwaniami innych, nieustającym hałasem społeczeństwa i wymaganiami innych. Twoja dusza jest wyczerpana występowaniem. Obraz samotnej chatki, ogrzewanej prawdziwym ogniem, otoczonej dziką, zimną przestrzenią gór, rezonuje z tobą, ponieważ symbolizuje samowystarczalność i prawdę. Chcesz uwolnić się od wszystkiego, co fałszywe i pozostać tylko z tym, co prawdziwe, istotne. Ogień to twoja świadomość, twoja esencja, a ty czujesz potrzebę ochrony go przed śniegiem i wiatrem zewnętrznego świata. Nie boisz się samotności, wręcz przeciwnie, pragniesz jej. Samotność dla ciebie to nie samotność, to wolność, to przestrzeń, której potrzebujesz, by usłyszeć własny głos, by na nowo połączyć się ze swoim pierwotnym ja. Dominujący archetyp w tobie to połączenie pustelnika i odkrywcy. Pustelnik wycofuje się ze świata nie ze strachu, lecz po to, by odnaleźć wewnętrzną mądrość i nieść własną lampę w ciemności. Odkrywca poszukuje nieznanego, pragnąc sprawdzić swoje granice i odkryć, kim naprawdę jest, pozbawiony wszelkich wygód i społecznych tytułów. Jesteś w podróży, by odnaleźć swoją fundamentalną prawdę z dala od wpływu innych. Twoim światłem, twoją supermocą jest twoja niesamowita odporność i niezależność. Jesteś osobą, która przetrwa. Kiedy robi się ciężko, nie załamujesz się, rąbiesz więcej drewna i rozpalasz jaśniejszy ogień. Masz wewnętrzną siłę, którą wielu podziwia, a niewielu rozumie. Jesteś autentyczny, twardo stąpasz po ziemi i nie robią na tobie wrażenia fasady. Cenisz prawdę bardziej niż wygodę i uczciwość bardziej niż popularność. Twój kompas moralny jest silny i wytyczasz własną ścieżkę, nawet jeśli jest to najtrudniejsza ścieżka. Jesteś dowodem na to, że można być w pełni sobą. Jednak cień pustelnika i odkrywcy jest tak rozległy, jak góry, które zamieszkują. Twoje dążenie do autentyczności i niezależności skrywa głęboki lęk przed wrażliwością i współzależnością. Twój cień to izolacja. To, co zaczyna się jako zdrowe poszukiwanie samotności, może przerodzić się w chroniczne unikanie ludzkich kontaktów. Twoja niezależność może przerodzić się w sztywną dumę, odmowę proszenia o pomoc, przekonanie, że nikogo nie potrzebujesz. Twój autodestrukcyjny styl życia przejawia się w trudnościach w budowaniu i utrzymywaniu bliskich relacji.
Trzymasz ludzi na dystans, przedkładając bezpieczeństwo swojej chaty nad ryzyko otwarcia się i zranienia. Śnieg wokół chaty staje się lodowatą ścianą wokół twojego serca. Możesz stać się cyniczny, surowy, oceniając innych jako słabych lub fałszywych za potrzebę kontaktu. Twój cień to chłód góry, którą tak podziwiasz. Przenika cię, sprawiając, że poświęcasz ludzkie ciepło dla bezpieczeństwa dystansu. Rada dla ciebie jest trudna. Prawdziwa siła to nie tylko przetrwanie w samotności, to odwaga, by powrócić i podzielić się swoim ogniem. Zintegrowanie swojego cienia wymaga od ciebie zejścia z góry, nawet jeśli tylko na krótko. Nie musisz opuszczać swojej chaty, ale musisz budować mosty. Twoim wyzwaniem jest nauczenie się, że wrażliwość to nie słabość. To najwyższa forma odwagi. To pozwolenie komuś zobaczyć cię bez twojej zbroi samowystarczalności. Zacznij od praktykowania współzależności w małych dawkach. Poproś o pomoc w czymś, nawet jeśli możesz to zrobić sam. Podziel się uczuciem, słabością z kimś, komu ufasz. Twoja podróż obejmuje odwiedzenie dwóch pozostałych schronień, poznanie harmonii i struktury relacji ogrodu Zen bez gubienia się w niej oraz zrozumienie głębokiego emocjonalnego związku jaskini. Rozpocznij pracę z cieniem, zadając sobie pytania, przed kim się ukrywam i jaki jest mój strach kryjący się za stwierdzeniem nie potrzebuję nikogo. Twoja chata to twoja siła, ale może być też twoim więzieniem. Ogień, którego tak gorliwie bronisz, naprawdę rośnie, tylko wtedy, gdy się nim dzielisz. Dążysz do autentyczności, bo czujesz się sztucznie w społeczeństwie. Twoje uzdrowienie leży w uświadomieniu sobie, że możesz być autentyczny i połączeni. Prawdziwa odporność to nie tylko znoszenie zimna, to także umiejętność tworzenia i dzielenia się ciepłem. Czy dostrzegasz, jak potężne są te spostrzeżenia? Niezależnie od tego, czy to twoja potrzeba porządku, która skrywa lęk przed chaosem, czy twoja potrzeba samotności, która skrywa lęk przed wrażliwością. Jasność to pierwszy krok. Ale jasność bez działania nie zmieni twojego życia. Dlatego zestaw kompletnej podróży cienia jest niezbędny. Nie tylko stawia diagnozę, ale i oferuje leczenie. Daje ci 4 narzędzia. 7-dniowy e-book, audiobook, mapę archetypów i medytację z przewodnikiem, aby praktykować tę integrację każdego dnia. Jeśli poważnie myślisz o powstrzymaniu samosabotażu, czy to poprzez perfekcjonizm ogrodu, czy izolację góry, kolejny krok jest jasny. Link do oferty specjalnej znajduje się w pierwszym przypiętym komentarzu. Teraz przyjrzyjmy się najbardziej tajemniczemu i głębokiemu schronieniu ze wszystkich.
Jeśli twoim wybranym schronieniem była numer 3, oświecona jaskinia, nie wybrałeś miejsca, wybrałeś tajemnicę. Twoja dusza nie szuka jasności umysłu ani samotnej autentyczności. Szuka głębi, połączenia i tego, co numinotyczne. Psychologicznie ten wybór ujawnia duszę naturalnie przyciąganą do nieznanego, niewidzialnego świata, głębokich emocji i duchowości. Nie boisz się ciemności. Jesteś do niej przyciągany, wiedząc, że to w ciemności ukryte są największe skarby. Obraz jaskini, łona Matki Ziemi, wypełnionego świecami, małymi światełkami świadomości i kałużą jarzącej się wody, emocjami, zbiorową nieświadomością, rezonuje z tobą, ponieważ symbolizuje twój własny wewnętrzny świat. Jesteś kimś, kto czuje głęboko. Prawdopodobnie jesteś wysoce intuicyjny, empatyczny i kreatywny. Podczas gdy pierwsza grupa, ogród, żyje w umyśle, a druga, chata, żyje w tysiąc działaniu woli. Ty żyjesz w uczuciach i intuicji. Szukasz tego schronienia, by się w nim zanurzyć, a nie uciec. Chcesz tu medytować, by się rozpuścić, połączyć z całością, dotrzeć do prawd, których logika nie jest w stanie dosięgnąć. Szukasz emocjonalnego uzdrowienia i mistycznej transformacji. Dominujący archetyp w tobie to teraz potężne połączenie maga i kapłanki lub kochanka, w sensie głębokiego połączenia. Mag rozumie ukryte prawa wszechświata i wie, jak przekształcać rzeczywistość. Kapłanka jest strażniczką nieświadomości, mostem między widzialnym a niewidzialnym, głosem intuicji. Jesteś w podróży, by dotrzeć do swojej ukrytej mocy, by zrozumieć tajemnicę własnej psychiki i wszechświata. Twoim światłem, twoim niezwykłym darem jest twoja intuicja i twoja zdolność uzdrawiania. Po prostu wiesz rzeczy. Wyczuwasz energię miejsca lub osoby, zanim jeszcze wypowiedziane zostaną jakiekolwiek słowa. Twoja empatia jest tak głęboka, że dosłownie odczuwasz emocje innych, co czyni cię urodzonym uzdrowicielem, doradcą lub artystą. Masz dostęp do źródła kreatywności i mądrości, które zdają się pochodzić z innego miejsca. Nie boisz się zagłębiać, rozmawiać o tematach tabu, śmierci, cieniu, duchowości, ponieważ dla ciebie są one po prostu częścią życia. Jesteś głęboką duszą, która wnosi sens i tajemnicę do świata. Jednak cień maga i kapłanki jest prawdopodobnie najgroźniejszy ze wszystkich.
Niebezpieczeństwo tych, którzy nurkują tak głęboko, polega na tym, że nie wiedzą, jak wrócić na powierzchnię. Twoim cieniem jest eskapizm i brak granic. Możesz tak bardzo zatracić się w swoim wewnętrznym świecie, w snach, emocjach lub duchowych poszukiwaniach, że zaniedbasz praktyczny, realny świat. Możesz stać się oderwany, zatopiony we własnym świecie, niezdolny do utrzymania pracy, płacenia rachunków, ani utrzymania równowagi na ziemi. Woda, którą tak kochasz, może cię utopić. Twój autosabotaż objawia się melancholią, skłonnością do depresji, byciem pochłoniętym przez nieświadomość lub emocjonalną gąbką, wchłaniającą całą toksyczność wokół ciebie z powodu braku wyraźnych granic. Twój cień może być również manipulatorem, ciemna strona maga, wykorzystując intuicję do kontrolowania innych lub przeciwnie, stając się nieustającą ofiarą, czując się nieustannie przytłoczonym przez świat. Możesz bać się światła dziennego, normalnego świata, preferując mroczne bezpieczeństwo swojej jaskini. Rada dla ciebie jest kluczowa. Nurek kończy swoją misję dopiero wtedy, gdy wyniesie skarb na powierzchnię. Integracja twojego cienia nie polega na opuszczeniu jaskini, ale na nauce świecenia w niej jaśniejszym światłem i budowaniu bezpiecznej drogi wyjścia. Potrzebujesz ziemi dla swojej wody. Potrzebujesz uziemienia. Twoja podróż integracji, paradoksalnie, obejmuje odwiedzanie dwóch pozostałych schronień. Potrzebujesz struktury i dyscypliny ogrodu zen. Codzienna rutyna, dbanie o swoje ciało fizyczne, porządkowanie finansów. Te przyziemne rzeczy są twoim antidotum. Są kotwicą, która pozwala ci nurkować głęboko, nie gubiąc się. Potrzebujesz również ognia i odporności chaty, umiejętności mówienia nie, ochrony swojej energii i działania w realnym świecie, przekształcając swoje mistyczne idee w konkretne projekty. Rozpocznij pracę z cieniem, zadając sobie pytanie, czego w realnym świecie unikam i jak mogę wykorzystać swoją intuicję, aby stworzyć dziś coś realnego. Nie jesteś ofiarą świata, jesteś dla niego kanałem, ale kanał potrzebuje struktury, aby woda płynęła we właściwym kierunku. Poszukujesz tajemnicy, ponieważ realny świat wydaje się nudny lub przerażający. Twoje uzdrowienie polega na wniesieniu tajemnicy do realnego świata, na byciu mostem, a nie pustelnikiem w jaskini. Niezależnie od tego, czy wybrałeś ogród porządku, chatę autentyczności, czy jaskinię tajemnicy, każde schronienie jest lustrem.
Odbija to, czego szuka twoja dusza i, co najważniejsze, cień, którego unikasz. Poszukiwacz porządku unika emocjonalnego chaosu. Poszukiwacz autentyczności unika wrażliwości więzi. Poszukiwacz tajemnicy unika odpowiedzialności praktycznego świata. Samopoznanie jest fascynujące, ale prawdziwa magia dzieje się, gdy przekształcisz je w działanie. Obejrzenie tego filmu to pierwszy krok, drugi to działanie. Koniec z życiem na łasce swojego cienia. Koniec z byciem sztywnym jak kamienie w ogrodzie, odizolowanym jak góra czy zagubionym w wodach jaskini. Kompletny zestaw. Podróż cienia to twoja szansa, aby wykorzystać wszystko, czego dziś się dowiedzieliśmy i zastosować sprawdzoną, siedmiodniową metodę integracji swojej mocy z e-bookiem Dziennik Cienia, pełnym audiobookiem, mapą 12 archetypów i medytacją z przewodnikiem. Wszystko, czego potrzebujesz, 4 narzędzia w jedne, w specjalnej cenie startowej. To nie jest kolejny film, który obejrzysz i zapomnisz. To twój punkt zwrotny. Nie odkładaj swojej transformacji na później. Kliknij teraz na pierwszy przypięty komentarz poniżej i zacznij pisać swoją historię na nowo już dziś. Klikając, aby zabezpieczyć swoją ofertę, napisz w komentarzu, które schronienie wybrałeś i które spostrzeżenie najbardziej poruszyło twoją duszę. Twoja podróż jest ważna i czytam każdy komentarz. Polub ten film, jeśli przyniósł ci jasność umysłu i zasubskrybuj, aby uzyskać więcej głębszych informacji o twojej psychice. Do następnego razu.